Projekt C S R dwa tysiące dziesiątego roku. Zwycięzcą dzisiaj zostaje projekt Adam, mężczyźni kontra rak piersi. Zgłaszający MagnifiCo, zleceniodawca Avon.
Praca w P R-ze jest cudowna. E, Projekty C S R-owe, które zmieniają ludzkie postawy, otwierają ludzkie serca i ludzkie głowy, są wspaniałe. Ale marzeniem każdego P R-owca jest dostać nagrodę za projekt C S R-owy. Dziękuję za spełnienie mojego.
Projekt P R roku dwa tysiące dziesiątego. I tu niespodzianka, nagrodę również otrzymuje projekt Adam, mężczyźni kontra rak piersi.
Kiedy pierwszy raz, kiedy narodził się w naszych głowach, głowach pomysł tej akcji Adam Mężczyźni kontra rak piersi, mało kto wierzył, że nam się uda. Udało się. Jesteśmy dumni, że mężczyźni dzięki tej akcji poczuli się odpowiedzialni w końcu za zdrowie swoich kobiet.
Jesteśmy bardzo dumni, e, z tego projektu, głównie ze względu na to, że mężczyźni w Polsce zaczęli otwierać swoje głowy i serca. Zaczęli dbać o swoje kobiety, swoje matki, żony, córki, kochanki. Dzisiejszy świat jest powywracany do góry nogami. Kobiety często są o wiele bardziej odważne od swoich mężczyzn. E, Pogubiliśmy się gdzieś wszyscy, gubimy swoje role. I pomyśleliśmy sobie w kwietniu zeszłego roku, że zrobimy taką akcję, żeby pokazać, że zadaniem mężczyzny jest dbaniem o, swoje, o swoją kobietę, a my kobiety jesteśmy po to, żeby dbać o domowe ognisko.
W akcję włączył się projektant, jakim jest Tomasz Osoliński. Zależało nam na tym, żeby akcja miała jak największe odbicie w mediach, ponieważ właśnie w ten sposób możemy dotrzeć do przeciętnej Polki, która tak naprawdę czasami boi się, a czasami wręcz, wręcz wstydzi przebadać swoje własne piersi. Akcja Adam Mężczyźni kontra rak piersi będzie miała kontynuację w tym roku, ale jeszcze nie zdradzimy, z jakim projektantem.